Kolejną instrukcją jest moduł klikacza. Moduł klikacza służy do automatyzacji urządzeń nieinteligentnych. Pozwala on nam na przykład na wstawienie wody w czajniku od razu po tym, jak wstaniemy. Działa to tak, że przyklejamy taki klikacz przy przycisku naszego czajnika i on kliknie to za nas. Musimy oczywiście pamiętać o nalaniu wody wieczorem. Mm, Klikacz jest podpinany do sieci, więc potrzebujemy zasilacza Healing, potrzebujemy naszego klasycznego zestawu przetwornicy, E S P oraz adaptera, potrzebujemy serwa S G dziewięćdziesiąt oraz rezystora dziesięć kilo ohma. Sposób podłączenia jak zwykle dowolny, jednak polecany przez nas jest w oparciu o płytkę uniwersalną. Em, nasze serwo przychodzi już z trzema gotowymi wyprowadzeniami, do których potrzebujemy połączenia żeńsko-męskiego. Potrzebujemy też pięć kabli żeńsko-żeńskich i osiem pinów gold pin. Tutaj mamy nasz schemat. Oczywiście gorąco zachęcam, żeby jednak zobaczyć go samemu na naszej instrukcji P D F. Ten jest akurat bardzo prosty. Oczywiście instrukcja P D F będzie podlinkowana pod filmem. Jak zwykle pamiętamy o tym, aby ustawić napięcie trzy przecinek trzy wolta na naszej przetwornicy. Przejdźmy w takim razie do zaprogramowania naszego klikacza. Kopiujemy kod. Hmm, oczywiście row. Przechodzimy do Arduino i wklejamy. Po wklejeniu jedziemy na górę. Wypełniamy nazwę naszej sieci. Oczywiście pamiętamy dwa przecinek cztery gigaherca. Wypełniamy hasło do naszej sieci. Wypełniamy adres naszego serwera. Oczywiście z portem osiem tysięcy jeden. Wypełniamy nazwę, w moim przypadku będzie to naduszacz. Pamiętamy o ustawieniu jej wcześniej w aplikacji, nieważne czy to webowej, czy mobilnej. E, G P I O radzę nie zmieniać, w taki sposób jest zgodnie ze schematem G P I O cztery i możemy wgrywać kod i cieszyć się działającym modułem klikacza.